Piękne i trwałe sztachety metalowe oraz ogrodzenia panelowe. Zapraszamy. Iłża. Sztachetki.pl.
Sebastian Szczerek, kanał Za Ciosem, a ze mną jeden z głównych bohaterów gali KSW 102, zwycięski Adam Soldaev. Adam Soldaev, który już idzie praktycznie po tą walkę o pas, no bo chyba już teraz na to czas.
<laughs> Witam. To zależy od organizatorów, ale chciałbym, no nie ukrywam.
Adam, dzisiaj pojedynek, jak ocenisz w skali od 1 do 10 według twojej takiej oceny wewnętrznej?
Jako fan oceniam 10 na 10, bo naprawdę super walka. Jeszcze ją nie oglądałem, więc nie wiem, czy jest aż tak super, jak mi wszyscy <laughs> mówią. Z perspektywy zawodnika, czyli siebie, oceniam ją też wysoko, ale dałem się złapać na tą nogę, więc to jest duży minus. A tak, no.
Adam, według mnie naprawdę zawalczyłeś bardzo dobrze. Danu Tarcila to bardzo mocny, wymagający rywal. Zresztą widzieliśmy w jego poprzednich walkach, jak jego rywale nie radzili sobie z nim, a jednak ty znalazłeś na niego sposób. Powiedz mi tak, ile teraz potrzebujesz przerwy od treningów, żeby znów wrócić na matę i znów wrócić do okrągłej klatki KSW, żeby dać kibicom takie show jak dzisiaj?
Wiesz co, od treningów to myślę, że 2 tygodnie maksymalnie, a od walki no zbliża się u nas Ramadan, więc myślę, że po Ramadanie dopiero i obstawiałbym maj. Maj, początek czerwca. Tak bym chciał.
Maj, początek czerwca, w czerwcu słyszeliśmy, teraz Patryk Kaczmarczyk powiedział, że gala na Wybrzeżu. W Gdańsku już kiedyś walczyłeś?
Nigdy.
No to może nad polskim morzem Adam Soldaev kolejne zwycięstwo.
Fajnie by było, fajnie by było. <laughs>
Ogólnie tak, teraz Patryk Kaczmarczyk pokonał Ahmeda Wile, wy walczycie w tej samej kategorii wagowej. Może walka dwóch zwycięzców dzisiaj. Patryk Kaczmarczyk kontra Adam Soldaev. Już raz z Radomianinem walczyłeś, Danielem Rutkowskim.
No tam coś nie wyszło. <laughs> Miejmy nadzieję, że jakby miało do tej walki dojść, to tu wyjdzie. Wiesz, to już w rękach KSW. Kogo zaproponują, bierzemy. Chciałbym o pas, ale to nie jest, jak to się mówi, życzeń, jak to się kurde mówi?
Życzenie, koncert życzeń, tak.
Tak, koncert życzeń, więc czekamy, co zaproponują.
Adam, a ogólnie były gdzieś zakulisowo rozmowy już może z tobą, że gdy wygrasz ten pojedynek, to Robert RUCHAŁA będzie kolejnym przeciwnikiem dla ciebie, czy raczej takie...
Nie, nie, nie było czegoś takiego.
A ty byś już ogromnie wołał o tą walkę, czy raczej jeszcze nawet jak dostaniesz właśnie Patryka Kaczmarczyka czy innego rywala, to przyjmiesz to z pokorą i będziesz czekał na swoją kolej?
Wszystko zależy od zer. Wiesz, jakie zera? <laughs> Nie, żartuję. No chciałbym tą walkę nie obowiązkowo z Ruchałą. No nie wiadomo, czy on też zostaje, czy idzie, no nie wiadomo z nim, co się dzieje. No chciałbym o pas, no ale tak jak mówimy, to nie jest koncert życzeń. Nie wiem, co tam wykombinuje KSW, kogo zaproponują, tego zawsze bierzemy.
Więc czekamy po prostu na ich ofertę.
Dobrym rozwiązaniem.
Oni wiedzą, że ja chcę walkę o pas, a co oni zaproponują, to już jest ich sprawa.
No ale ty też zasłużyłeś na tą walkę, bo są teraz te wygrane, jesteś już długo w federacji KSW, dajesz widowiskowe walki, za tobą idą też kibice, nawet dzisiaj Lexy Chaplin z trybun kibicowała ci, bo widziałem zdjęcie, jak wstawiała z pasem KSW, także to może jakaś przepowiednia od Lexy, że właśnie ten pas wyląduje właśnie w połowie roku na twoich biodrach, jeśli nie ten właściwy, no to może ten interim, tak jak właśnie mamy teraz walkę w marcu Piotra Kuberskiego z Romanowskim, to może tutaj Kaczmarczyk kontra Soldaev, to by było ciekawe zestawienie.
O, nice. Myślę, że zestawienie ciekawe.
Bo stylistycznie też było to fajna walka.
Wiesz, tak, stylistyczna fajna walka. Kaczmarczyk bardzo fajnie się bije. Lubię jego styl. Nie, też mieliśmy okazję sparring przeprowadzić kiedyś, więc myślę, że to byłaby fajna walka.
Adam, ogólnie jak to jest łączyć bycie fighterem na tak topowym poziomie, w tak topowej organizacji i bycie jednocześnie trenerem, bo ty masz nie tylko zawodników pro pod sobą, ale również freak fighterów. Naprawdę no, ten czas u ciebie jest bardzo taki skrócony w ciągu dnia, no bo musisz zrobić swoje treningi, a także poświęcić czas innym.
Wiesz co, w organizacjach i zawodnikach, którzy się biją freakowo, jest takie coś fajnego, że oni nie trenują poza walką. To nie są zawodowcy, oni po prostu jak mają ofertę jakąś, wtedy zaczynają obóz treningowy i tylko wtedy, wiesz, a tak na przykład Lexy, no to czasami trenuję dla siebie, ale tak wiesz, no żebym musiał 2 razy dziennie treningi prowadzić, to tak nie ma. Ja się skupiam na sobie, nawet jeśli by tak było, to mam tak, że Arbi mi pomaga w tym, on, jeśli ja mam walkę, to on bierze to na siebie, Anzor też, Mansur też, my mamy taką, wiesz, ekipę, która bez problemu takie rzeczy, wiesz, na siebie przejmie, jeśli ja jestem, wiesz, no mam walkę, więc z takimi rzeczami nie mamy problemu.
A trafił ci się kiedyś taki freak fighter, który pomimo tego, że nie miał tej walki już, wiadomo, po swojej walce znanej, to przychodził i tak na matę, chciał trenować, chciał szkolić swoje umiejętności, że zakochał się w tym sporcie i po prostu bez względu na to, czy ma walkę, czy nie, chodzi i trenuje.
Ogólnie wszyscy tacy są, tak, ale no nie ma takiego treningu, wiesz, jak to się mówi, codzienności, że nie ma takiej powtarzalności, ale raz w tygodniu, 2 razy w tygodniu przychodzą, tak jak wspomniałem na przykład Lexy.
Teraz macie też walkę na fejmie Denisa Labrygi z Michałem Pasternakiem. Jak uważasz, to jest Pro MMA 3 razy 5 minut?
Wiesz co, ja nie prowadzę Denisa, jak coś, on należy do WCA Fight Team, więc jego prowadzą Arbi i Anzor.
Z boku jak się przyglądałeś nieraz treningów, ma Denis taką formę, że ten Michał Pasternak jest do pokonania, czy raczej to doświadczenie Michała przeważy?
Wiesz co, Denis ogólnie jest ambitnym człowiekiem, jeśli chodzi o sport walki. Myślę, że on jest w stanie pokonać każdego w tych frikach. Ja bym mu nawet życzył, żeby poszedł w zawodowstwo normalnie. A tak, niech chłopak zarabia. Jest ambitny, o. I
A ogólnie jeszcze wiesz o kogo zapytam? O Alana Kwiecińskiego. Zdarzyło wam się nieraz przeciąć na jakimś sparingu, czy ty, bo teraz Alan też bierze udział w tym turnieju Fame'u.
Na sparingu, może tak kiedyś, no może tak sparingowo, no tak wiesz, boksersko chyba kiedyś robiliśmy.
No właśnie u was też ta sekcja bokserska w WCA teraz mocno, bardzo prężnie rusza. Maciej Miszkiń też tam właśnie cały czas fajnie działa.
No u nas w WCA dużo się dzieje.
Ja właśnie raz byłem, wiesz co, gościnnie, jak byłem w Warszawie, to mówię, bardzo fajny klub, bardzo przyjazna atmosfera. I kurczę, no widać, że tą ekipę cały czas powiększacie i fajne jest to, że po prostu nie zamykacie się tylko na zawodowców, ale też właśnie friki mogą...
Tak, wiesz co, ogólnie WCA to jest klub, w którym trenuję już kurde 8 lat, czy nawet 10, jeśli się nie mylę.
Czyli od razu jest twój pierwszy klub, czy gdzieś wcześniej trenowałeś jeszcze?
Nie, trenowałem jeszcze u Kuby Zawadzkiego i jeszcze gdzieś indziej u Mirka. <laughs>
Tak? Chodziłeś do Mirka Oknińskiego?
Tak, no, tak.
Poważnie, w Akademii Wilanów?
Nie tam, to kiedyś było w AWF-ie, ale nie wspominam tego dobrze. Moja pierwsza w ogóle przegrana tam była, zawodowa, w wieku 17 lat, więc nie wspominam tego dobrze, ale już tak powiedzmy, że z Anzorem, z Arbiem trenuję od początku WCA. Nawet kiedy oni jeszcze nie byli trenerami głównymi, to oni byli dla mnie trenerami głównymi, o, nazwijmy tak, że ja byłem od początku u nich. I WCA jest miejscem dla amatora, dla początkującego, dla zawodowca, dla freaka. Naprawdę każdy, kto chce zacząć sporty walki, to tam znajdzie dla siebie grupę.
Ogólnie powiem ci, że nie namawiasz czasem Anzora, żeby jeszcze raz spróbował wejść do klatki zawalczyć, bo na przykład byłem jego wielkim fanem, kiedy walczył w KSW.
Wiesz co, każdy go namawia. Każdy go namawia, ale raczej nie wróci. Ja bym się nie spodziewał, że wróci. On ma za dużo zawodników pod sobą, żeby już odstawić ich i myśleć o sobie.
Adam, gratuluję ci jeszcze raz zwycięstwa i co byś chciał przekazać tutaj widzom naszego kanału, którzy cię wspierają i dopingują.
Pozdrawiam wszystkich widzów, którzy mnie wspierają. Naprawdę widzę to w internecie czy w wiadomościach, wszystko to widzę i dziękuję wam wszystkim. I życzę dobrego, miłego wieczoru wszystkim.
Dziękujemy za tą walkę i dziękujemy za rozmowę.
Blachy Minda, firma handlowo-usługowa działająca na rynku od 2005 roku. Specjalizujemy się w sprzedaży markowych pokryć dachowych, oferujemy również profesjonalny sprzęt pozwalający nam świadczyć wysokiej jakości usługi doradcze i wykonawcze. Zapewniamy kompleksową obsługę od bezpłatnego doradztwa po wycenę, dostarczenie materiału i wykonanie pokrycia dachowego. www.blachyminda.pl.